Z okazji Święta Narodowego Francji w Warszawie mieliśmy zaszczyt zobaczyć po raz pierwszy w Polsce nowy, w pełni elektryczny model DS N°8. To niezwykłe wydarzenie odbyło się we współpracy z Ambasadą Francji w otoczeniu elegancji, sztuki i symboli francuskiej kultury. DS N°8 to nie tylko samochód, to prawdziwe dzieło sztuki na kołach, stworzone z myślą o najbardziej wymagających kierowcach. Łączy w sobie luksus, ciszę, precyzję i moc, a każda podróż nim staje się wyjątkowym przeżyciem. Zastosowane technologie, jakość materiałów i komfort wnętrza pokazują, że francuskie rzemiosło wciąż potrafi wyznaczać nowe standardy. To samochód, który powstał po to, by podróżować daleko i robić to w dobrym stylu. DS N°8 został zaprojektowany jako samochód elektryczny od podstaw, bez kompromisów. Dzięki temu oferuje nie tylko imponujące osiągi, ale i zerową emisję w duchu odpowiedzialnej, nowoczesnej mobilności. Cieszymy się, że jego polska premiera mogła odbyć się właśnie podczas tak wyjątkowego święta. DS N°8 to kwintesencja francuskiego luksusu, teraz również dostępna w Polsce.